Cześć, dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, jak działa system sprzedaży na platformie Temu, czyli o odwróconej aukcji. Więc jeśli jesteś sprzedawcą i chcesz dowiedzieć się, jak wykorzystać tę unikalną funkcję do rozwoju swojego biznesu, ten film jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci, jak działa system cenowy na Temu i dlaczego warto sprzedawać swoje produkty właśnie tam. Najpierw chciałbym krótko omówić i opisać, jak działa cały mechanizm, a później przejdziemy do konkretnego przykładu i omówimy sobie detale. Na większości marketplace'ów panuje tradycyjny model sprzedaży, gdzie sprzedawca samodzielnie ustala cenę sprzedaży, uwzględniając marketing i inne koszty operacyjne. Na Temu działa to nieco inaczej. Sprzedawca ustala cenę bazową i jest to minimalna kwota, którą chce otrzymać za swój produkt. Jednak ostateczna cena sprzedaży, która będzie widoczna dla kupującego, jest ustalana już przez marketplace Temu. Sprzedawca ma tylko częściowy wpływ na tę cenę, ustalając R R P, czyli sugerowaną cenę detaliczną producenta. Ma za to pewność, że otrzyma swoją cenę bazową, co daje mu bezpieczeństwo transakcji. Temu zarabia dopiero wtedy, gdy uda im się sprzedać produkt po tej ustalonej przez siebie cenie. Dzięki temu i platforma, i sprzedawcy mają wspólny cel, czyli jak najszybciej sprzedać produkt, aby osiągnąć zysk, gdyż tak jak wcześniej powiedziałem, Temu zarabia dopiero w momencie sprzedaży, więc mamy taki system win-win. I co ważne, Temu zapewnia wsparcie platformy, zajmuje się promocją produktów i może tu pokażę na przykładzie produktów, które ostatnio się sprzedają naszego partnera. No, tutaj akurat w tym momencie jest nawet na pierwszym miejscu. Także no to promowanie tutaj w tej cenie, w cenie detalicznej jest już wliczone jakby w ten zarobek Temu, ale oni biorą na siebie ten marketing. Mamy też oczywiście możliwość wzięcia udziału w, w kampaniach marketingowych dodatkowych, takich sezonowych czy, czy wyprzedażach. No i jeszcze tutaj po stronie Temu jest też optymalizacja sprzedaży, gdyż Temu sugeruje korekty cen, bazując na aktualnych danych o rynku i całym ruchu na nim. Więc tutaj jeśli algorytm widzi, że jakieś ceny są wygórowane, to sugeruje nam właśnie, jaką zrobić tą obniżkę. Więc tak naprawdę sprzedawca może skupić się na dostarczaniu jakościowych produktów, a resztą zajmuje się Temu. No i tutaj my, jeśli, jeśli robimy dla, dla Was full service. Teraz przejdźmy już do kluczowego elementu, czyli ceny bazowej. I jest to minimalna kwota, którą chcemy uzyskać za swój produkt. Na podstawie tej ceny Temu analizuje rynek i ustala cenę ostateczną, która znajduje się tutaj. Oczywiście ta cena jest orientacyjna, gdyż w zależności od kupującego i jego koszyka oraz promocji, które aktualnie trwają, jeśli bierzemy w jakiś udział, ta cena się zmienia. Tutaj mamy informację o cenie R R P, czyli tej cenie rynkowej. Dodam tylko, że cena bazowa jest to cena netto, więc tutaj przy ustalaniu trzeba mieć to na względzie. Dodajemy te ceny tutaj bezpośrednio w panelu Sell Center, jeśli dodajemy produkt z panelu. Ustalamy cenę podstawową oraz tą sugerowaną cenę detaliczną. W formularzu jest to zakładka Base Price, czyli Base Price ustalamy cenę netto, którą chcemy uzyskać za produkt, a List Price jest to cena rynkowa, którą my ustalamy, a którą Temu bierze pod uwagę przy ustaleniu ceny ostatecznej detalicznej. No i tutaj jak widzimy, cena sugerowana jest dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli tą, co podaliśmy, a cena sprzedaży brutto to dwadzieścia sześć zero dziewięć. Tutaj dodam tylko, że partner bierze udział w jednej z kampanii, więc ma obniżoną tą cenę bazową do dziewiętnastu złotych i dwunastu groszy netto. No i tutaj jak już przejdziemy właśnie bezpośrednio do zamówień, to mamy podgląd do tego, jak wygląda sprzedaż. Tutaj mamy podaną cenę bazową, czyli dziewiętnaście dwanaście, mimo że cena bazowa główna jest dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, ale wynika to właśnie z tego, że partner bierze udział w promocji. Dalej bezpośrednio właśnie wchodząc w zamówienie, mamy możliwość podglądu, jak wygląda szacowany przychód i wpływy ze sprzedaży. I tutaj łatwo możemy sobie obliczyć, że Temu zarobiło na, na tym produkcie trzydzieści dziewięć dwa złote zero dziewięć groszy i to też wynika tutaj z cenie netto. Możemy sobie właśnie też przeliczyć, że Temu sprzedało po dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden netto, my po dziewiętnaście dwanaście, więc mieli zarobek dwa złote dziewięć groszy. To jest faktura, którą wystawia za nas Temu po, po sprzedaży. No i tutaj też mamy dokładnie rozpisane, jak wygląda całkowite koszty całej transakcji.
No i tak naprawdę tutaj już przegadaliśmy wszystkie tematy związane z ceną bazową. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu poniżej. Subskrybujcie nasz kanał, gdyż będziemy dodawać kolejne filmiki z samego panelu Temu oraz z wystawiania produktów. Także dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.